OpenAI, ci od czata GPT, planują wprowadzić własną przeglądarkę internetową. Twórcy czata GPT przygotowują się do oficjalnego uruchomienia swojej własnej przeglądarki, która będzie w całości oparta na sztucznej inteligencji i która ma rzucić bezpośrednie wyzwanie dla Google Chrome. Premiera nowej przeglądarki ma nastąpić w ciągu zaledwie kilku najbliższych tygodni, a nowe narzędzie ma całkowicie zmienić według twórców sposób, w jaki użytkownicy na co dzień przeglądają internet i jednocześnie dać OpenAI bezpośredni dostęp do jednego z najważniejszych źródeł obecnego sukcesu Google – danych. Danych o zachowaniu i preferencjach swoich użytkowników. Przeglądarka od OpenAI będzie głęboko zintegrowana z interfejsem przypominającym popularnego czata GPT, co ma pozwolić użytkownikom na wykonywanie wielu codziennych czynności bez jakiejkolwiek konieczności odwiedzania konkretnych stron internetowych. Przykładowo możliwe będzie rezerwowanie stolików w restauracjach czy automatyczne wypełnienie skomplikowanych formularzy online bezpośrednio z poziomu inteligentnego czatu. To wszystko jest częścią znacznie szerszej, długoterminowej strategii OpenAI, która to zakłada głębokie wbudowanie swoich innowacyjnych rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji w codzienne życie swoich użytkowników, zarówno w pracy, jak i w domu. Nowa przeglądarka ma działać na otwartym silniku Chromium, czyli dokładnie na tym samym, co stanowi fundament dla takich przeglądarek jak Google Chrome, Microsoft Edge czy Opera. OpenAI zatrudniło nawet niedawno dwóch doświadczonych byłych wiceprezesów Google, którzy przez wiele lat pracowali nad stworzeniem pierwszej przełomowej wersji przeglądarki Chrome. Początkowo podobno rozważano nawet zakup jakiejś gotowej, istniejącej przeglądarki z rynku, ale ostatecznie zdecydowano się na stworzenie własnego rozwiązania, głównie po to, żeby mieć pełną, nieograniczoną kontrolę nad tym, jakie dane o użytkownikach można dzięki temu zebrać. Rynek nie będzie jednak na pewno łatwy do zdobycia. Sam Chrome ma obecnie 3 miliardy aktywnych użytkowników na całym świecie i kontroluje ponad 65% globalnego rynku przeglądarek internetowych. Dla porównania drugie miejsce w tym rankingu zajmuje przeglądarka Safari od Apple z udziałem na poziomie 16%. OpenAI może jednak liczyć tutaj na ogromne wsparcie swojej bardzo licznej i lojalnej bazy użytkowników. Sam ChatGPT ma już 500 milionów aktywnych użytkowników tygodniowo oraz 3 miliony płacących biznesowo klientów. Warto tylko dodać, że rola przeglądarki Chrome w zbieraniu danych o użytkownikach do celów reklamowych była tak duża i tak kontrowersyjna, że amerykański Departament Sprawiedliwości w swoim niedawnym antymonopolowym procesie przeciwko Google zażądał jej formalnego podziału i wydzielenia ze spółki Alphabet, oskarżając Google o stosowanie nielegalnych monopolistycznych praktyk. Więc przeglądarka od OpenAI to nie jest tylko jakiś tam kolejny projekt technologiczny, tylko dość ważny strategiczny ruch w globalnej wojnie o uwagę i o dane użytkownika. Wojnie, która w najbliższych latach naprawdę zadecyduje o przyszłości całego rynku wyszukiwarek internetowych, całego rynku reklamy online i wszystkich usług opartych na sztucznej inteligencji.